Tak długo na to wszyscy czekaliśmy. Czwarty sezon Wiedźmina jest już tutaj z nami, więc bez zbędnego owijania w bawełnę zaczynamy. Odcinek pierwszy.
Let's fucking move!
I wszyscy zapewne domyślaliśmy się, jak to Netflix zrobi, że nagle z Henry'ego Cavilla zrobi Liama Hemswortha w roli Geralta, tytułowego Wiedźmina. Jak się okazało, wymyślono sobie prolog w tym sezonie czwartym, który pokazuje nam sceny z poprzednich sezonów z Geraltem, ale już właśnie z tą całkiem nową twarzą. Tu mamy to w opowiadaniu tego Striboga i Nimue. Jesteśmy sto lat w ogóle po wydarzeniach z tych poprzednich sezonów, sto lat w ogóle po Geralcie, po Yennefer i po Ciri. No i ten Stribog opowiada nam jakąś historię, potem wchodzi Nimue, mówi: zaraz, zaraz, stary, ty tu nie wszystko opowiedziałeś. Wyjmuje sobie z zapazuchy pół wieku historii mistrza Jaskra i dopowiada to wszystko, jak ta historia Geralta właśnie wyglądała naprawdę. A z tych migawek jakby mamy takie poczucie, że ten Liam Hemsworth to on tam w ogóle był zawsze, że to on walczył z tymi dziwnymi bazyliszkami, że to on walczył z Vilgefortzem na plaży, chociaż tu akurat była zmiana, bo z tego co pamiętam, to w trzecim sezonie ten finalny cios dostał w plecy, a tu nagle pod żebra. Nie wiem, czy ktoś zapomniał, czy, czy co. No i dla takiego postronnego widza to może być właściwie nic. No tak, okej, był ten Hemsworth wcześniej, właściwie to on tam przez cały czas był. Ken Cavilla już się mało co pamięta. Wydaje mi się też z takiego punktu czysto reżyserskiego i fabularnego to chyba była jedyna sensowna opcja, żeby, żeby jakkolwiek tego nowego aktora właśnie wprowadzić. A to, co też rzuca się od razu na samym początku w oczy, to fakt, że znowu mamy taki trójpodział, jeśli chodzi o linie fabularne, linie czasowe, bo mimo że to jest Wiedźmin, to tutaj swoją historię ma oczywiście Ciri, Geralt, a przede wszystkim Yennefer. I myślę, że od niej warto zacząć, bo ta jej historia, to ta jej część fabularna, ona chyba w zamyśle ma być taka najbardziej mroczna i najbardziej krwawa, bo jesteśmy po tych wydarzeniach na Thanedd i Yennefer szuka Vilgefortza, chce go znaleźć, krąży między tymi portalami, aż w końcu Vilgefortz je blokuje, no i jakby Yen musi wracać do Gors Velen, ale w międzyczasie jeszcze wielkim, ogromnym toporem rozprawia się z żołdakiem bardzo sprawnie. No, podnosi ten topór, jakby to był po prostu kijek, wbija go w głowę zawodowemu żołnierzowi. Brawo Yen, naprawdę brawo.
I'm sorry, I'm allergic to bullshit.
No ale wracając do Gors Velen, bo tam trafia Yennefer tak finalnie, mamy tam taką scenę, kiedy rozwścieczony tłum chce szturmować to miejsce, gdzie akurat znajdują się niedobitki czarodziejek, tak? I Yennefer zamiast gdzieś tam wejść tylnym wejściem, po cichutku, żeby nie wzbudzać jeszcze dodatkowej agresji, idzie prosto przez ten tłum, w ogóle się nie patrzy, tam Keira Metz ją woła za tej bramy, prawda? I nagle Yennefer skręca, bo dostrzega, że mamy tutaj jakiegoś maga Vilgefortza, więc próbuje go gonić, tam oczywiście jest namawiana, żeby dołączyć do całej tej ekipy Vilgefortza i że będzie fajnie, bądź po stronie zwycięzców i tak dalej. I co się dzieje? No w międzyczasie Keira Metz otwiera tą bramę, mówi nie, no ja muszę tą Yennefer uratować. Otwiera bramę, bam, dostaje kosę pod żebra, Keira Metz nie ma, a te jej koleżanki siedzą gdzieś tam po prostu i patrzą się na to wszystko z góry. Jakby jednym zaklęciem nie mogły tego tłumu po prostu, nie wiem, spopielić na kubkę jednego przykładowo albo drugiego i byłby spokój i, i myślę, że przynajmniej na chwilę przestaliby fikać. I jako się rzekło, że skoro ta warstwa fabularna Yennefer ma być taka trochę bardziej mroczna, no to już pierwszy trup jest, a drugim była ta pomocnica Vilgefortza, którą gdzieś tam jednak schwytano, uwięziono w pokoiku, no i Yennefer będzie jej teraz sondować tam umysł, żeby się dowiedzieć, gdzie jest Ciri i co się dzieje. A potem, kiedy jednak nie może się przedrzeć, wszystkie te pozostałe czarownice, czyli tam była Sabrina, była Triss i była Margarita Laux-Antille, nasza ulubienica, e, wspierają ją i przekazujemy ci moc, teraz będzie lepiej.
The power of one, the power of two, the power of
Teraz na pewno wydobędziesz z nią całą prawdę i takiego wała, bo przez tą e, pomocnicę Vilgefortza przemawia on sam i za chwilę w ogóle oczy jej eksplodują i pada ona trupem. To akurat jest jedna z lepszych scen i powiem szczerze, fajnie to wyglądało. Niemniej całość od razu ustawia nam bardzo konkretnie hierarchię wśród wszystkich czarodziejek i ogólnie wśród e, tej opozycji do Vilgefortza. Od razu mamy nakreślone te pionki na planszy, wiemy tak, Yennefer będzie tutaj szefową, ona będzie pociągać za wszystkie sznurki i jeśli Vilgefortz ma się kogoś obawiać, no to właśnie jej.
Oh, what a load of crap!
Jakby w kontrze do tego wszystkiego, tego mroku niby, związanego z Yennefer, dostajemy Ciri, gdzie ten jej wątek jest taki ładny i kolorowy. Jakbyśmy, nie wiem, chodzili po, ule- po ulicach Lut Gholein z Diablo, nie? Jest taki przeskok od razu. Eee, I no tutaj jakby te szczury, no powiedzmy sobie, powiedzmy sobie szczerze, ja inaczej sobie je wyobrażałem książkowo. Eee, I ta zbieranina nie bardzo mnie przekonuje, nie bardzo mnie przekonuje ta chemia między nimi, to jak te postacie są zaprezentowane, aczkolwiek, aczkolwiek spodziewałem się, że będzie naprawdę dużo gorzej, także po tych doniesieniach o tym, że, że pierwsze te odcinki, które ze szczurami, bo to miał być taki autorski, osobny serial, zostały nakręcone, no zostały uznane za katastrofę. W sensie jestem w stanie dalej sobie to wyobrazić, Ale no też nie było aż tak źle, jakbym się mógł spodziewać.
So you're telling me there's a chance?
No a jeśli ktoś z was zastanawiał się, co zrobią z tą sceną książkową między Mistle a Ciri, gdzie de facto doszło do wykorzystania piętnastoletniej Ciri, wsadzenia jej łapy w majtki i to w książce było takie raczej mało komfortowe, jak się czytało. No, tu uznano, że no to nie przejdzie i tam musi być taka obopólna zgoda. Mistle się pyta, Ciri się zgadza, hej, idziemy na wyrko i oddala się kadr, jak po prostu w starych filmach w latach dziewięćdziesiątych. Nic nie widać, prawda? I z jednej strony jakby rozumiem, że chciano wygładzić to, ale z drugiej strony no naprawdę to była odwaga, żeby pokazać gejowski romans Radowida z Jaskrem, a tutaj to już jednak rozumiem jest krok za dużo, tak? A, no i ten wątek Ciri w tym odcinku jeszcze wieńczy się tym wejściem do jeziora, gdzie ona definitywnie podejmuje decyzję, że no coś się kończy, coś się zaczyna, więc sławny cytat i uznaje, że jednak dołączy do szczurów. Wydaje mi się, że ta scena w jeziorze, ona nie była przypadkowa, tylko raczej jest bardzo symboliczna na przyszłość i to też pokazuje, takie mam wrażenie, że twórcy chcieli tym pokazać, że ten czwarty i piąty sezon, one mają być takim finałem, taką spójną całością, zwieńczeniem tego serialowego Wiedźmina, prawda? Że, że już teraz nam zatizowano coś, co jakby wiemy, że się w piątym sezonie wydarzy i co już oni też uwzględnili w swoich planach. No i w końcu docieramy do naszego nowego Geralta, do Liama Hemswortha. Widać, że tu są kopiowane pewne ruchy, mimika, pewne zwyczaje w odgrywaniu tej roli z Henry'ego Cavilla. Jasne, no bo musi to być w miarę spójne, poza tym, <laughs> że mamy nową twarz człowieka, więc e, na tyle, na ile można. I w tym pierwszym odcinku właściwie głównym wątkiem było to, że Geralta no dalej boli noga po tych bojach na Thanedd, po tym jak dostał łomot od Vilgefortza. On tej ekipie no nie chce wszystkiego powiedzieć, a oni mimo wszystko z nim podróżują. Ale mamy też taki moment, kiedy jest naprawdę fajnie, spójnie z książką, bo, bo jest, są ci hawekarze, jest ta trumna, gdzie znajdujemy Cahira. Geralt jednak zostawia go jakby w spokoju, no bo Ciri cię oszczędziła, to ja też cię oszczędzę. No a potem dostajemy scenę, kiedy pojawiają się krasnoludki, bo nie krasnoludy. I mówcie co chcecie, ale ja tu zdania nie zmienię. No tak przedstawione krasnoludy, Zoltan, e, Chivay i Percival, cała ta, ta jego ekipa, no to to jest jakaś abominacja, w sensie, no to po tych ruchach widać, jak oni tak po pokracznych nóżkach się poruszają. Tacy malutcy są po prostu, mają jakieś tam mieczyki na plecach. To tak jakby jakieś dzieci przyprawione miały brody i właśnie dostały zabawki. No to jest mniej więcej ten kaliber. No ani to respektu nie wzbudza, ani jakiegoś strachu, ani ciężko to te postacie traktować na serio.
A jeszcze idą i strzegą jakiejś karawany. No serio, przed kim? Przecież no pierwszy lepszy żołdak czy dwóch by was, by was e, pokonało, więc no tu moim zdaniem robota jest oblana. To zresztą dotyczy też wcześniejszych sezonów i tego, jak ogólnie Netflix właśnie krasnoludy portretował w Wiedźminie.
Come here.
No i powiem wam, że ten odcinek to de facto jest takie naprawdę jedno długie, prawie godzinne zresztą wprowadzenie do tej historii, w sensie tak ponownie, pokazanie nam, gdzie te pionki na szachownicy stoją, ale przy tym dostajemy naprawdę tony ekspozycji, e, tak żeby no, czegoś tam czasem nie zabrakło, żeby ktoś nie musiał się czegoś domyślać. Wszystko mamy wyłożone tak bardzo łopatologicznie, kawa na ławę, wszystko nam się tłumaczy, wszystko się opowiada, a pewne rzeczy nawet nam się opowiada, a nie pokazuje, więc <laughs> no to też jest e, raczej marne pisarstwo, ale tu się akurat nic w stosunku do tych trzech pierwszych sezonów absolutnie nie zmienia. A, no jeszcze jako takie przerywniki w całej tej historii z pierwszego odcinka e, mamy pokazanie tej narady władców północy, co wygląda dość śmiesznie, bo mamy tam władców północy i Radowida, który przejął tron Redanii, ale który w sumie ma wszystko w dupie i dalej się dąsa i jest mu smutno po rozstaniu z Jaskrem. Okej, spoko, nie pamiętam tego wątku z książek, tak szczerze powiedziawszy. No ale na drugą nóżkę mamy pokazanie Nilfgaardu i moim zdaniem to akurat wypadło fajnie. Jest tam tak mroczno w tych komnatach, coś się dzieje, jakieś życie w końcu jest, prawda? A nie jest tak teatralnie. I powiem szczerze, że i Emhyr, i Skellen, i Xartisius no wyglądają tu obiecująco. Mam nadzieję, że te wątki naprawdę zostaną jakoś prawilnie rozszerzone i pociągnięte i, i że to nie będzie tylko taka, e, taka wydmuszka, tylko no tu każdy z nich będzie miał swoją rolę do spełnienia, szczególnie Skellen, którego no, z książek pamiętam jako naprawdę ciekawą i interesującą postać. No ale koniec końców bardziej chyba się wynudziłem na tym odcinku, niż rzuciłby mnie on jakoś na kolana. W sensie, no tego się absolutnie nie spodziewałem i nie zakładałem jakiegoś efektu wow, ale mówię, no jakby opowiedziano mi jeszcze raz to wszystko, co już wiedziałem, albo to, co i tak wiem z książek, tylko właśnie tak łopatologicznie, żebym, no stary, nie zapomnij czasem o czymś. Wątek Geralta, wątek Ciri, ale wątek Yennefer jest absolutnie najgorszy, w sensie robienie z niej szefowej tutaj wielkiej i, i tej, która będzie rozstawiać wszystkich po kątach, jest naprawdę urocze. Zresztą w drugim odcinku to dostaje jeszcze większego wydźwięku. No, ale czekam na wasze opinie, jak wam się podobało albo i nie podobał ten pierwszy odcinek, jakie ogólnie macie wrażenia. Chętnie podyskutujemy o tym wszystkim w komentarzach jak zawsze. Pierwszy odcinek za nami, za chwilę na kanale pojawi się omówienie odcinka numer dwa i tak aż do samego końca. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeszcze raz Was zapraszam do komentarzy, a na koniec subskrypcja, dzwonek, podanie materiału dalej też będzie bardzo mile widziane. Z tego co wiem, to w komentarzu musi być minimum siedem, siedem słów, żeby algorytm to kupił. Nowe zasady, tak tylko mówię, jakby ktoś zapomniał. No, a teraz już wszystko i tak jak mówiłem, widzimy się w omówieniu odcinka numer dwa. Cześć!